Siema, z tej strony hacker Michał i ze mną dzisiaj jest Klaudia.
Cześć!
I dzisiaj gramy w przebieralnię włosów, coś w tym stylu. Trzeba się przebierać. I akurat tutaj mamy napisane celebryta, no to przebieramy się za celebrytę.
Przebieranki! Czyli eleganckość.
Dajmy... Nie, jakaś sławna osoba. Ty za kogo się przebierasz?
Ja będę miała za modę. Taką z stanikiem.
Ja biorę XXXTentacion.
Patrzę, jak będę wyglądać.
No może jakaś osoba ci się ten... Ja napiszę jeszcze na czacie, że będę XXXTentacion. Właśnie, jaki on miał kolor włosów.
Ej, no nie rób tak! Mam według grze. Michał.
Czekaj, bo ja muszę sprawdzić na internecie.
Michał, tak nie wolno!
Czemu? Ale ja tylko sprawdzam ten kolor włosów. Dobra, czarny i...
Ja będę miała może koronę.
<laughs> No.
Ja sobie na pewno założę koronę.
Dobra, czarny, ale w sumie chyba nie da się czarny, albo taki żółty.
Ja taką koronę kolorową.
No najlepsze by było, jakby było połowę czarne, połowę żółte. To ja... No dam czarne.
Mam kolorową, patrzcie! Jestem bez włosów jeszcze.
O, siema. Ja zaczynam od włosów, bo tak by po włosach będzie wiadomo, że to jest ten.
Muszę tak kończyć włosy.
XXXTentacion. Jej, dam jakiś naszyjnik z... No. I spodnie jakieś takie modne. I już mam chyba już postać całą.
A jeszcze włosy tylko. A ja sobie założę może obcasy.
Ja robię taniec.
A nie, bo już mam na sobie takie buty. Tak jakby. Ej no, nie mogę wskoczyć na fotel. Może ta korona mi wyszkodzi. Nie wiem, nie mogę.
Możesz, albo nie ta strona.
O, tak.
O.
Już sobie nie mogłam wziąć.
Ja robię... Albo w sumie może mieć niebieskie włosy też, bo on miał. A czysto jak wybiorę te włosy. A czy ten kolor oczów? XXXTentacion.
Ja już jestem pokolorowana. Patrz. Jestem królem, królową mody.
Dobra, ja zmieniam.
Bo mam kolorową czapkę.
Ja patrzę.
Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy, różowy.
Nie, lepsze już są czarne. Dobra, czekaj, bo ja robię, szukam tutaj tańca fajnego.
Ej, ale ja mam bardzo fajną grę na tablecie. O lodziarni.
A w sumie?
No.
Tut, tut. Nie chcę wbić się na Fame MMA.
O.
Michał, lepiej nie załażaj czapkę pawia, bo to ci zajmie całe miejsce.
Muszę teraz, Klaudia, bo już się kończy.
No wiem, ale ja jeszcze...
XXX Tentacion. Muszę zobaczyć, czy to działa. Tak.
Taka moda.
XXX Tentacion.
Patrz na mnie, patrz. Patrz na mój monitor.
O, czekaj, bo ja muszę... Gdzie ty jesteś?
Ale ciasta albo loda nie załażaj. To nie jest na ten dzień.
Ja już robię...
Pieska mogę sobie dać.
A ja muszę zobaczyć, czy jest jakiś Możesz.
Pieska mogę?
Celebryci mają psy.
Pieska mam słodkiego.
Ej, czy jest jakiś mikrofon? Nie ma mikrofonu.
Dobra, mam pieska. Takiego czarnego, słodkiego. I ktoś na tą grę subskrybuje, niech ma.
No.
Taka na 4.
3, bo ja nie rozpoznaję tego celebrytę.
A w sumie tak. Ja jestem gwiazdą tego.
Snusel.
O, na 5. Nie.
Daję 3, bo też nie rozpoznaję. Wszystkie, co nie rozpoznaję, daję 3. Jak rozpoznaję, daję 5 lub 4. Zależy jak bardzo. Hi. To by też się coś chciało?
Tak, ona leży na
Ja, przez nią cała gra się ścięła. O.
Znów ona!
Nie, podobna. Też daję 3 albo już 2, bo już mnie ta postać zaczyna wkurzać.
Bo ciągle ta sama. Nie wolno powtarzać, chyba że ktoś tak zarywa coś.
No.
By to był?
XXXTentacion.
10.
Albo ja daję 4.
4.
Coś podobne do XXXTentacion, bo ma takie same włosy z daleka. U, teraz jakaś postać. Ciekawe, daje 5 gwiazdek. Wygląda jak ta. Jak ta się nazywa? Bella. Wygląda jak Bella. Uuu, Bella.
To jestem ja!
O, to czemu byście się przebrali za Bellę? A teraz to ja.
Ale ona jest młodą? No, 4.
XXXTentacion. Czemu? To jestem ja.
A.
No.
Nie.
No widzisz, nie mogę dać gwiazdek.
O, cało tańczy, że cały skład. Daję 5, bo to jest freeze. Cały świat tańczy ze mną, cały skład. Cały tańczy ze mną, cały skład. Całą noc tańczy ze mną.
Zamknij.
Uwaga, uwaga. Jest!
Jesteś na drugim, ja na ostatnim.
Ale jesteśmy w trójkę i jeszcze mój kolega jest tam. XX, <laughs> byłem XX Tentacion.
Ejo, ja jestem ostatnia.
No wiem. Dobra widzowie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich odcinków. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę.
I patrzcie, pokażemy wam tajemnicze. Tam, gdzie jest ta dźwignia, no, ona zmienia kolory.
A jeszcze jedno. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, żeby był następny odcinek z takich tych przebieranek.
Zostawiamy białe. To była włączam.
To był dzisiaj koniec tych odcinków. Nara i cześć!
Pa!